Cześć wszystkim, Tomek Longboardy kropka p l, największy sklep longboardowy w Polsce. Mamy dzisiaj dla Was nowości od Madrida na dwa tysiące piętnasty rok. Odwrócę, żeby właśnie było lepiej widać grafikę. Grafa jest nanoszona termotransferem. Długość tej deski to dziewięćdziesiąt siedem przecinek pięć centymetra, szerokość dwadzieścia dwa przecinek dwa centymetra, a jej wheelbase to siedemdziesiąt trzy przecinek siedem centymetra. Jak widzicie, na dole jest kozacka grafa z wielkim napisem Madrid Skateboard Established dziewiętnaście siedemdziesiąt sześć z siedemdziesiątego szóstego roku. Deseczka jest to klasyczny twin, wyposażony w traki reverse kingpin, właśnie takie sto osiemdziesiąt oraz kółeczka Madrida Madrid Smooth Rides osiemdziesiąt A Duro oraz siedemdziesiąt milimetrów wielkości. Jak widzicie, decha właśnie jak mówiłem, jest to klasyczny twin w dropie, od góry wyposażona w taki bardzo przyjemny, dość szorstki grip z fajnym, takim mega ładnie wyciętym laserowo właśnie takim logiem Madrid Skateboards. Jeżeli szukacie czegoś uniwersalnego na miasto, a do tego nisko położonego, że właśnie w dropie jest deseczka, to będzie naprawdę doskonały dla Was wybór. Miasto, cruising, bulwarówka taka po prostu do bujania się od lewa do prawa na krawężniku. Będzie naprawdę dobry wybór. Świetny, jak widzieliście też przyjemny flex ta deseczka ma. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski, piszcie do nas, chętnie odpowiadam na wszystkie Wasze pytania. Subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.